Drodzy Państwo, od osiemnastego maja z powrotem będą mogły funkcjonować zakłady fryzjerskie, zakłady kosmetyczne.
Każda kobieta o tym marzyła. Po dwóch miesiącach otworzyły się studia urody i salony fryzjerskie. Ten wyczekiwany moment niewątpliwie zadowolił większość klientek. Tym samym postanowiliśmy sprawdzić, jak wyglądał pierwszy dzień po tak długiej przerwie.
Oprócz wielkiej radości, że, że kobiety mogły wrócić i poprawić swoją urodę, powrócić do codziennych rytuałów, wyglądało to bardzo standardowo. Oprócz tego, że były większe przerwy między klientkami, dzień wyglądał jak dzień normalnej pracy.
Wyglądał standardowo, gdyż dla branży kosmetycznej dezynfekcja, rękawiczki i higiena pracy to nic nowego. Każdy gabinet powinien korzystać z tych rzeczy na co dzień, również przed wybuchem pandemii. Mimo tego niektóre gabinety decydują się na dodatkowe środki bezpieczeństwa.
Co ja wprowadziłam dodatkowego w swoim gabinecie, to pleksa na biurko, na którym wykonywane są stylizacje paznokci i do niektórych zabiegów pielęgnacyjnych nakładamy przyłbice. Klientki i pacjentki, które przychodzą do nas, muszą mieć maseczkę na twarzy. Oczywiście pełna dezynfekcja, która była, istnieje nadal.
Zarówno w gabinetach kosmetycznych, jak i w salonach fryzjerskich została wyłączona z użytku poczekalnia. Dodatkowo prześcieradła i ręczniki zostały zastąpione produktami jednorazowego użytku. A jak pierwszy dzień pracy minął w jednym z olsztyńskich salonów fryzjerskich?
Bardzo się cieszymy, że wróciłyśmy do pracy. Ten okres dwóch miesięcy też był takim dobrym czasem, gdzie można było przemyśleć pewne kwestie, poprawić, w coś nowego wdrożyć do salonu. No i przede wszystkim cieszy nas to, że panie bardzo chętnie wracają i cieszą się, że mogą korzystać z naszych usług.
Dowodem na to są pierwsi klienci, którzy chętnie wracają poprawić swoją urodę.
Czekałam bardzo na tą <laughs> wizytę. Jest bezpiecznie, panie wszystkie są w maseczkach, są odległości zachowane.
Jednak to nie jedyne wprowadzone zasady. Poza personelem klienci również muszą ubrać maseczkę podczas całej wizyty. Ponadto salony fryzjerskie mogą przyjąć mniej klientek na raz, żeby był zachowany wcześniej wspomniany odstęp, ale to nie jedyne zmiany.
Osoby mogą przychodzić pojedynczo, bez osób towarzyszących. Staramy się przypominać klientkom o dezynfekcji rąk. Mamy płyny, mamy rękawiczki. Gdyby ktoś zapomniał maski bądź nie chciał zniszczyć swojej, również mamy dla klientów maski.
Jak widać, salony fryzjerskie i gabinety kosmetyczne ruszyły pełną parą, dostosowując się do nowej rzeczywistości. Pierwsze dni mają już za sobą, a więc może być tylko lepiej.